Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym tutaj w Tomaszowie Mazowieckim, powiat tomaszowski, przypomnę, odbywa się wyjątkowy turniej. Turniej o Puchar Komendanta Powiatowej Policji w Tomaszowie Mazowieckim. W tym turnieju biorą udział przedstawiciele policji z 8 powiatów. Do tego jest obecna Państwowa Powiatowa Straż Pożarna w Tomaszowie Mazowieckim. Są obecne Lasy Państwowe. Wspaniała idea, jaką zaproponował komendant naszej Policji Powiatowej, pan Tomasz Jędrzejczyk. Inicjatywa związana z integracją środowiska nie tylko samych policjantów, ale tak jak wcześniej powiedziałem, również strażaków i leśników. Drodzy Państwo, bardzo szczytny również cel tego turnieju. Są zbierane pieniądze na poziomie tutaj wielu komend, ale również i od osób fizycznych, od instytucji na rehabilitację jednego z policjantów, który w walce z bandytami stracił zdrowie. I tu jest też ta walka związana z jego powrotem do zdrowia, ale to, co jest istotne, pokazuje integrację tego środowiska, pokazuje ludzi dobrej woli, tych wszystkich, którzy chcą, żeby ten człowiek nie był sam, jego rodzina również, żeby wiedziała, że to jego poświęcenie na rzecz społeczeństwa, nas wszystkich, przynosi określone też efekty, że pamiętamy, nie zostawiamy ludzi potrzebujących, doceniamy to, co zrobił właśnie w walce o to bezpieczeństwo. Cały turniej odbywa się w hali Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 2, czyli popularnym gastronomiku. To jest, drodzy Państwo, też nasz wkład w propagowanie tej właśnie idei związanej tutaj z integracją całego środowiska. Idei, która szczególnie w dzisiejszych czasach jest bardzo potrzebna i do której zapraszamy wszystkich innych, żeby się mogli włączyć, żeby to był taki turniej, który będzie bodźcem do dalszych wspólnych działań, a które w konsekwencji umocnią pewną wspólnotę i dadzą nam poczucie takiego bezpieczeństwa. Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, jest mi miło Was gościć na bardzo gościnnej ziemi tomaszowskiej. Przyjechaliście tutaj, żeby spędzić ten czas wyjątkowo, żeby można było się zintegrować z innymi komendami, z innymi policjantami, Strażą Pożarną, z Lasami Państwowymi, ale przede wszystkim przyświecał Wam jeden cel. Integracja związana z pomocą dla waszego kolegi, który uległ wypadkowi. Chylę czoła dla tej inicjatywy, dla Was, że chcieliście wziąć udział właśnie w takim turnieju.
W sposób szczególny chciałbym podziękować panu komendantowi Tomaszowi Jędrzejczykowi, komendantowi Powiatowej Policji w Tomaszowie Mazowieckim, który bardzo chętnie i szybko podejmował taką inicjatywę i chciał, żeby w ten sposób jak najwięcej osób zgromadziło się wokół rehabilitacji waszego kolegi. To jest wspaniała uroczystość, wspaniałe wydarzenie, które pokazuje, że macie serca, pokazuje, że jesteście razem z kolegą, ale z drugiej strony to jest to też piękna promocja sportu, pewnej aktywności. I tutaj muszę powiedzieć, że jestem pod dużym wrażeniem waszych umiejętności, poziomu, jaki sobą prezentujecie i to wszystko w duchu fair play. Ta rywalizacja piękna, która pokazała, że te umiejętności idą w parze z waszym tak naprawdę człowieczeństwem. Oczywiście Tomaszów może okazał się mało gościnny, bo finał to dwie drużyny z Tomaszowa Mazowieckiego, ale pamiętajcie Państwo, że Tomaszów od kilkudziesięciu lat stoi siatkówką największej mistrzowie olimpijscy świata. Wszyscy pochodzą z Tomaszowa praktycznie w większości i z tomaszowskiego klubu, jakim jest Lechia. Także te tradycje są przenoszone z pokolenia na pokolenie i stąd pewnie taki dzisiejszy finał. Panie komendancie, jeszcze raz serdecznie gratuluję tej inicjatywy. Mam nadzieję, że ona nie będzie jednorazowa, że będziecie chcieli powtarzać i zachęcać wszystkich tych, którzy chcieliby się włączyć w takie akcje kulturowe, żebyśmy mogli pokazywać, jak wielkie, duże serca mają właśnie w tym przypadku policjanci, strażacy i leśnicy. Jeżeli chodzi o tutaj pana komendanta z Poddębic, naprawdę cieszę się, że ma pan taki wspaniały zespół, chcieli tutaj przyjechać do nas, ale to też pokazuje, jaki szacunek jest, jeżeli chodzi o pana podwładnych. Także, moi drodzy, serdecznie gratuluję wam wszystkim wygranej, ale tak naprawdę wszyscy jesteście wygrani, podejmując inicjatywę. Także mam nadzieję, że kiedy będzie organizowany kolejny turniej, będziemy mogli tutaj Państwa gościć na terenie naszego powiatu. Serdecznie jeszcze raz gratuluję i dziękuję za uczestnictwo.